Fajny tribal.
O! No to nieźle!
Pani go potrąciła.
Nie, no nie.
300 dolców się należy, albo jadę na policję to zgłosić.
Dobra, dobra, dobra.
To pan sobie jedzie, jak pan chce.
300 dolarów, albo umieram na miejscu.
Ta, on tak umie się przekręcić.
Nagrałeś to, Samir?
Tak?
Sekunda.
Nagraj to, nagraj to, szybko.
Proszę bardzo, pani blondynka.
A, umieram!
Ja się uśmiechnę może jeszcze, co?
Zostałem przygnieciony.
Stękaj, stękaj. Boli cię?
Boli!
O.
O mój Boże.
Jak się zachowa ta pani? Dowiecie się w następnym odcinku.
<laughs> Ta. Rock and roll!
Nie mam pytań.
Dobra. Nie mogę wstać.
Dobra, ja cię podniosę, wstawaj.
Ach, dobra, więc teraz tak. Decyzja do ciebie należy. Albo publikujemy to w internecie, albo 300 dolców.
Ta. Albo...
I zapominamy o sprawie.
Pan publikuje, jak pan chce.
Ta. Słucham?
Ta?
No mówię, że pan publikuje, jak pan chce.
Chyba pani nie wie, ile mnie obserwuje osób na Twitterze.
Ta.
Samir Abugajew MMA, Gwiazda
Ta.
No to pan chyba nie wie, ile mnie obserwuje
Wschodu.
Ta?
A pani
osób.
Ile?
kim jest?
Ja?
Ile? Ja i mama.
No, nieźle powiedziałeś.
<laughs> Dobrze.
Ta, dobre.
Dobra, dobra. Nie no. Jaja sobie możemy robić, ale ja wiem, o czym mowa.
Nie no, mniejsza.
Ty.
Oj, chwila.
No nie mniejsza, ja tu umieram, kurwa, halo?
No właśnie, kolega umiera.
No, pan stoi, nic się
$300 się należy.
Ta?
panu nie dzieje.
Ta.
Ta?
Ale w nagrodę mogę panu dać chwilę. O, nie mniejsza.
No pani mi da.
Jauf!
<laughs> O kurwa.
Kurwa! O, teraz to kurwa naprawdę mnie boli.
O, i leci helikopter.
Dobra.
To po niego.
Nagrywaj to, nagrywaj to, Samir!
Czekaj.
Ma pan to, może pan się zdoła tym obronić kiedyś. Bo widzę, że tutaj coś nie
Ło, kurwa,
O
pomaga.
dobra.
kurwa, zapominamy o sprawie!
Przepraszamy panią, przepraszamy panią.
Dzięki, dzięki, rock and roll!
Dzięki, miłego.
Ta.
A panowie coś robią z muzyką?
Ja
Ej, ja to motocyklem napierdalam. Ale czasami też potrafię pośpiewać.
Ta, a ja się napierdalam. Zaśpiewaj coś.
Yeah! Yeah!
Ta.
Yeah! Rock and roll!
Rock and roll.
A, dobra.
Ta.
Bo generalnie będę otwierała studio nagraniowe, to jak panowie chcą, to mogę wizytówkę zostawić.
Nie, no my to bez talencia, my to bez talencia, ale niech pani szuka,
A, no to chyba, że tak.
Mów za siebie!
powodzenia.
Dobra.
Jak ja słyszę o studiu, to mnie już kręci.
A, sorry.
Ta.
Sorry, sorry. Ja rytmu nie czuję, nie?
Dobra. Czaję, czaję. To
Będziemy w kontakcie.
Dobra, miłego,
miłego wieczorku życzę.
Tony Dripano.
miłego. Będziemy w kontakcie.
Dobra.
Nara.
Masz mój numer, masz mój numer.
Super, do widzenia.
Oho.
O kurwa.
Ale urwał.
Co kurwa?
Co?
Co?
Co? Ty jesteś dobrym aktorem, powinieneś grać w filmach.
Ta, wiesz.
Dobra, powiedz mi lepiej, jak oceniasz moje flying knee na lekarce, jak tam wypadłem, człowieku, jak jakiś kurwa Mamed Sabido.
Ta! Nieźle wyglądałeś, kurwa.
Mamed Shapiro.
Ta, nieźle.
Flying knee.
Te ruchy, kurwa, to by się podobało, Samir.
Tak.
Ty, a może...
Dobra, dobra.
Ty, bo ty się dobrze napierda...
Patrz teraz.
A w sumie nie, nie wiem. O kurwa, Samir, ale to do ciebie pasuje.
O. <laughs> Dobrze wyglądam z tym, nie?
Ta. Dobrze w chuj.
Panie, widzieliście gdzieś motocykl?
Przepraszam, czy
Nie.
Tam przy czerwonym
którejś pani...
A tutaj jest?
samochodzie jakiś stoi.
Ta, to nasz, to nasz, to nasz, to nasz, no.
To nie mój, nie jeżdżę takim kolorem. Co ty kurwa gadasz, Samir?
To nasz.
Aha, no.
Jedź tam, Sejra.
Nasz, to jest nasz.
Tak.
Ta, Tony Dripano, nie wiem czy wspominałem.
To jest nasz. Mogłeś się kurwa nie przedstawiać.
Ładny kolor, no.
W piździe to mam. I tak mnie każdy zna, jestem gwiazdą. <laughs>
Leila, pomocy.
Ty, to nasi!
O!
Kolega
Ej!
Adriano Cinciano Pimpano!
wczoraj.
Kogo ja tu widzę?
Ani nie jadł, ani nie pił, wiesz, i zasłabł za kierownicą.
Adriano Cinciano Pimpano, kogo ja tu
O, pomocy!
To daj go na salę.
widzę?
Pomocy!
Co tu się kurwa dzieje?
Sejra, jedź im tam pomóc.
O,
O, Adriano zasłabł za kółkiem.
Ale to jest w górach, wiesz? A tam
Kurwa.
o,
pewnie nie dojadę.
Mówiłem mu, żeby jadł i pił. A Adriano, chodź tu.
o.
Ej, dajcie znać później!
Strasznie mnie boli głowa. Mam znać.
Dajcie znać później, czy wszystko okej. Odpalony, kurwa.
Dobra.
Myślisz, że się obrażą?
Nie.
Hehe. <laughs> To nasi kumple.
Rock and roll, dawaj.
Rock and roll!
Nacharam tylko. Dobra.
Ale kurwa furson! Lecimy! To jest życie, Samir, co?
Słuchaj, mam dla ciebie ten, to sianko, co ci wisiałem, wiesz?
Ale ty mi już oddałeś.
Ja nie wiem, o czym mówisz, nie wiem, o czym mówisz, ale dobra. Posłuchaj, Lukas.
A. Nieważne.
To czekaj, to ty mówisz, już cię pogubiłem, 500 dolców i furę, czy odholowanie? Dobra, dobra, czekaj, ja nie mam żadnej fury nie mam, ale czekaj pod szpitalem, zaraz ci zawiozę 600 dolców. Jesteś pod szpitalem? Dobra, to nie rozłączaj się. Ty, bo ja będę tam wpisywał do bankomatu PIN, tam jest pod szpitalem, nie? To weź już zamknij oczy. Zamknąłeś? Zamknij, zamknij oczy, zamknij oczy, no. Nie mam fury, zamknij oczy, czekaj. Zamknąłeś? Dobra, zamknij, zamknij. Zamknij oczy.
O, Adriano Cinciano.
Siema.
Witam. Co jest z wami?
Siema.
Czemu kradniecie furę?
Co?
Co?
Zostaliśmy za butlem.
Mogliście się tylko zapytać mogliście się.
Ale o czym ty mówisz?
Przecież nic nie braliśmy.
Mogliście poczekać, to was podwiózł, kurwa.
Przecież nic nie braliśmy.
O, no i co teraz?
Nic nie braliśmy.
Jak to nie? Jak to nie?
Panowie.
A to co to jest?
No wasz wóz.
Co? Wasz wóz.
A kto nim przyjechał?
No nie my, zobaczcie sobie kamery.
No wy. Co wy macie jakieś rozdwojenie jaźni?
Poczekaj, poczekaj.
A, okej, dobra, wierzę ci.
No.
No wszystko git.
Zajebiście, a co ci się stało w ogóle?
Odwodniłem się trochę. Odwodniłem się, słabłem przed kierownicą.
A, rozumiem. Kurwa.
Tak to wszystko w porządku.
A wiecie, co się dzisiaj stało z tym? Z Samirem?
Co jest z nim?
Najpierw spadł z 5 metrów przy siłowni, ale przeżył jebany. A później wpierdolił się w siatkę metalową.
Panowie, panowie, tutaj pani piękna medyk potwierdzi, że tu staliśmy, prawda?
<laughs> Wow. Rock and roll.
Potwierdzam.
No i tyle.
Ty.
No i co?
Sejla,
No i tyle.
I co,
słoneczko.
A jebać potwierdzaczy,
głupio wam?
Ty.
jebać kapusi.
Ty, nie mów tak do niej, ona tylko potwierdziła moje słowa.
Ta. Ona jest tym,
Tylko
O,
Dobra.
potwierdzam.
tak.
ta, ona jest tym,
Ta.
Powiem tak.
ta, no.
Tylko? Tylko? To aż.
Zapomnijmy o tym.
No.
O, no i pięknie. Miłego dzionka.
Dziękuję pani.
Proszę bardzo.
Wiszę pani przysługę.
Dobra.
A zapomnijmy o tym rock and roll.
Ta.
Rock and roll.
Właśnie tak.
Kurwa, panowie.
Dobra, ale wszystko w porządku.
Dzisiaj, kurwa, powiem wam tak.
Dobra, patrzcie to, uwaga.
Byliśmy w Burger Kingu i nakręciliśmy film. Test burgerów. 5000 wyświetleń już ma.
Tak?
Nice.
Ta, jestem już prawie gwiazdą.
Wow.
Dobra, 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 cicho, patrzcie to. A, dobra, zapomniałem, że ci to oddałem.
Kurwa, Samir, ale żeś zjebał to wejście.
Pokaż ty.
To teraz patrzcie to.
A, kurwa, sorry.
<laughs>
Patrzcie teraz to.
O, patrzę.
Wyszedłem na debila. Dobra, patrzcie teraz to.
O, szykujemy się. Rock and roll. A, jeszcze przepraszam, spaliłem. Nice.
Patrz co mam, kurwa.
Wow, rock and roll!
Je.
Ta, yeah.
Yeah. Będzie na frajerów.
Rock and roll.
Ta.
Dokładnie.
Dobra maczeta. Do dżungli?
Cicho, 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 cicho. Stary, wiesz jak ją zdobyłem?
Przepraszam, przepraszam. Jak? Piłeś?
Chciałem wyłudzić ubezpieczenie od jakiejś typiary tutaj pod szpitalem.
Ta.
Rzuciłem się pod auto i powiedziałem, że 300 dolków, albo kurwa wrzucamy filmik, jak na filmiku widać, że zostałem przejechany i cierpię.
<laughs>
I zapłaciła nam w
Siemano.
Cześć
Jo.
maczecie.
Heidi. Już po zmianie?
No, dobry pomysł.
Siema.
Cześć, Czosnek.
O, lepiej pani tak nie w tym. Nie w tym kurwa kitlu.
Dzięki. Też się lepiej czuję, nie?
To ja pani z kolanka czy zjechałem, czy tej drugiej? Tam przez drzwi?
Nie, nie.
A, no to wszystko gra, dobrze.
Nie, nie.
Ta, to ta pani od tego, piku, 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 chyba, ta?
Jak ona spytała. Pyk, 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 pyk.
Piku, piku, tu.
Ta, nieźle.
O, tak.
Właśnie tak.
Dobra, chuj z tym.
Ale pomogło, pomogło, pyku, pyku.
Pomogło, odwróciła pani moją uwagę od Tony'ego Dripano, trudno odwrócić wzrok.
Ty, mogę się przejechać, czy cię nie jechałem?
No i cieszę się. Czyli to rowerek.
Już jechałeś.
Nie jechałem, on prowadzi.
Nie wiem, może być twój.
Nie jechałem.
Może być mój
Może
Jechałeś jak była
zajebiście.
być ode mnie dla ciebie, chcesz?
czerwona. Jechałeś, jak była czerwona.
Pewnie.
Daj mu się.
Uznajmy, że jest od ciebie dla mnie. Dziękuję.
Ta, masz, to dla ciebie. Zadzwoń sobie w
Ale to jest mój...
Nie masz, tylko
dzwoneczek.
Halo, halo, co porabiasz?
proszę.
Mr. Drip, mój rower.
Proszę. Co?
No.
Mój rower.
Nie, to nie była.
Kurwa, spierdoliłeś to.
Dobra, niech będzie twój, jest twój.
Za późno.
Ta, to mój.
Nic, nie, co? A, to jego.
Dla ciebie, dla ciebie.
Dla ciebie, ta.
Gdzie to jest bankomat?
Dziękuję, dziękuję.
W środku.
To przebiorę się.
I
Karnij się,
O.
czosnek?
pokaż co potrafisz.
No, co byś chciała?
A ty czasami masz inne ubrania?
O i chuj.
Nie no, kurwa, ale
Nie
Mamo, co?
zjebałeś to.
no, z takimi to się...
Musimy cię, czosnek, przebrać.
Przepraszam.
Zjebałeś to, czekaj.
Pójdziemy pozwiedzać
Ach, kurwa.
Poczekaj, mam coś lepszego, poczekaj.
kraj i się przebrać.
Co masz, co masz?
Dobra.
Kurwa, stało za murkiem?
Ta, tutaj pogadałem z ziomkiem, wyciągnął za burka.
Ja pierdolę.
Taką bryczkę dla ciebie. No masz, możesz jej dać.
Czekaj.
Ale wiesz, Dużo.
Siema, Tony Dripano, nie wiem czy wspominałem, mam dla ciebie rower.
O. Siema, Dripano.
To dla ciebie.
Dzięki.
Zajebisty.
Szkarnij się.
A to teraz mam dwa, czy tamten anulowujesz?
Ta, ten i ten jest twój.
Nice.
Karnij się, pokaż co potrafisz.
Dobra, dobra. To odsuń się, drip.
Ta, drip.
Z akcentem na D i P.
Dokładnie, nie można tego zapominać.
Ona na drifcie leci, na ręcznym.
Co ona kurwa robi? Tam się zaciągnął chyba ten.
<laughs> Linka się popsuła.
Guzik do jeżdżenia.
Co jest grane?
Pa jak jeździ, pa jaka... Kurwa! Kurwa! Kurwa, jak ty chodzisz?
Czemu wywalacie?
Dobrze jeździsz, mała. Widzę, że rock and roll
A Samir tak...
Dzięki mały.
płynie w twoich żyłach.
Samir po prostu ma taką manię, wiesz,
Dzięki mały.
Ta, ja to duży.
bliskości.
Ile masz lat w ogóle?
Prosto z Dubaju.
Dużo.
Trzymaj.
24.
O kurwa, młoda dupa jesteś. Ja to 31. Wiele już przeżyłem w życiu.
A jeszcze jest stary.
Mówisz?
To czemu ty tak mówisz?
O kurwa.
Przepraszam, poniosło mnie. Gniewasz się?
Powiem tak,
Wow.
Co ty kurwa?
Nie gniewaj się, proszę.
interesy z tobą to przyjemność.
Co ty robisz jakiś tego?
Cie.
O!
Ten, rolę dziecka odgrywasz?
Nie! Jaką
Ty kurwa do
Co?
rolę?
teatru.
Jaką rolę?
No rolę dziecka, no kurwa chodzi i mówi jak dziecko, słyszysz to?
Ja nie jestem aktorką.
Adriano, weź zadzwoń do Pablo, bo pewnie się
Mówię. Ja jak się
No ma taki głos po
martwi.
stresuję, to tak mówię.
prostu.
Aha, rozumiem.
A co ty się stresujesz?
Po prostu.
Czym ty się stresujesz?
Miałem mu dać znać, a
No bo on na mnie naskoczył, że jest
Nie naskoczyłem,
widzisz.
stary i się przestraszyłam.
nie naskoczyłem. Tony Dripano jak naskakuje, to całe
To ile ty masz lat?
24.
miasto wie, ta.
Jesteś starsza ode mnie.
No widzisz? Przepraszam, telefon mam.
Tylko on jest taki stary.
Pa, znowu chcą nas wyrobić na telefon.
Hej.
Ta, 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 ktoś dzwoni, ta, ważna rozmowa.
Ta zawsze tylko kurwa w telefon.
Ta, ta, ta. Nie, to twoja laska? Adriano Cinciano?
Nie.
A, myślałem.
A to jest Adriano, ja jestem Lukas.
Nie, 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 ty jesteś Adriano Cinciano.
Nie wiem, czy wspominałem.
Siemano.
A on to kto?
Cinciano.
Ta, ta, to jest też Adriano Cinciano.
Ja jestem Adriano Cinciano, on ma taką
A, okej.
Ta.
samą bandamę jak ja kiedyś nosiłem. To wiesz, fajny styl.
Ta. Wy jesteście tacy sami.
O,
Nie no.
Ale inni.
no, prawie wysoci.
Ta.
Jesteśmy podobni.
Dokładnie.
Musisz poznać mojego brata. Nie, ty znasz Pabla. Pablo.
Ta, znam, mam jego numer chyba nawet. Zerknę.
O.
<laughs>
Ta, mam, Pablo.
No ale jestem właśnie jego bratem, właśnie opierdala kasetkę. Także możemy na niego poczekać.
Co pierdala?
A kolejna?
A robi napad.
O kurwa, to jakieś
A cicho, nikomu nie mów.
I tak.
grube ryby, Samir, słyszysz to?
Łapy, łapy.
Co?
Ty, a co ona tak długo gada? Idę zapytać. Ty, a ty ten telefon na abonament masz, że tyle możesz gadać?
Zamknij się, Dripano, jak rozmawiam.
Dripano!
Dzięki.
Z akcentem.
Pod szpitalem.
Jak już chcesz mnie wyzywać.
A, to też byłem w tej sytuacji.
Niewdzięczna, kurwa.
Aha,
Ta, no ty wiesz, że ja się widziałem ją dzisiaj, wiesz
Ta?
to
Dripano, jak
jak ona...
Przeproś mnie
Sonia.
ja cię będę wyzywać...
ładnie teraz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wiesz, jako kto ona pracuje?
Dripano, jak ja cię będę
Mechanik?
Jako kurwa złomiarz.
wyzywać, to ty zauważysz, że cię wyzywam.
O. <laughs>
Nie, Tony Dripano nie zważa uwagę na hejterów.
Przysięgam ci, złom dzisiaj włożyła, ujebaną smarkę.
Złomek. Fucking złomek.
Złomiara, kurwa.
<laughs>
A dzisiaj ją widziałem 3 razy i nawet słowa nie pisnęła.
Przeproś mnie.
Chyba się dowiedziała, kim jestem, że jestem sam.
A co?
Za to, że tak, że powiedziałeś złym akcentem moje nazwisko.
Ja bym na nią uważał. Ta, czekaj, ja idę park na
Wielki
Dobra,
Tak o tylko, o,
ród Dripano.
to jak...
o.
To ja ci zrobię przysługę za to, że tak
Ty masz MMA w
I garda.
powiedziałam,
niku na
Ta?
dobra?
Twitterze?
Jaką?
Tak.
No, zmień te buty, bo kurwa wyglądasz, jakbyś
No to nie dziwne, że się ciebie boi.
No, nie wiedziała, z kim zaczyna.
lakierki z komunii założył.
Co ty
Dokładnie ta.
A to pani ochroniarze to było to.
pierdolisz? Wiesz, co są sztyblety? Ze skóry aligatora.
Normalnie mi sobie ochroniarza poradziłem, ale wiesz.
Nie widziałaś nigdy takich. Schyl się i zobacz, poleruj,
No, w sumie.
Nie chciałem robić kurwa trupów
ta.
A ja czemu tamten do dresów ma?
kurwa w środku miasta. W biały dzień.
Ta, masz rację.
<laughs> Nie wiem, kurwa, bo chciałbyś jak ja, ale niestety, kurwa, nie ma takiego stylu.
Lepiej takie rzeczy załatwiać tutaj. Trzeba następnym razem gdzieś wywieźć do w bagażniku.
No chyba chciał.
To są włoskie, kurwa, buty.
Farmę.
A, no.
Jakiejś stajni, nie wiem.
Sztyblety. Znasz takie? Czy znasz tylko trampki?
Ty to jest... Ta.
Wy
Zrobimy z niej podkowy na
Nie,
Amerykanie, kurwa,
koniu.
ale ładne mam.
żenada.
Ty, pa, jak on dobrze mówi, ty, ty,
No ta.
Ale wiesz co?
Dripano.
Niezłe buty, kurwa, widziałem już 5 takich dzisiaj.
To jest kurwa stary wyga, ja sobie tak nie radzę, to jest
Powiem ci tak, nie?
Dzięki.
stary wyga.
Ty to jeszcze pół biedy do tych sztruksów, że masz te buty, <laughs> ale on w tych dresach to
Jakie kurwa
Ale...
jest hit.
sztruksów? To są biker jeansy.
Jakich...
Dojeżdżają na motocyklu.
Kurwa, jestem ochroniarzem, jakich kurwa dresach? Co ty pierdolisz? Wyglądam jak koks totalny.
Nie no, babka nie zna się na stylu totalnie. Zero wyczucia, zero wyczucia.
No dokładnie tak.
Co to jest?
Dres z fajnym lakierkiem.
Rok 2012, kurwa, i Tumblr z tym, kurwa, jeansową kurteczką? Nieźle. <laughs> Widzicie to, chłopaki?
O, fajne masz
Ale o co ci chodzi, facet?
Ta. Fajne
superstary, ha.
Chcesz się walić?
superstary, kurwa.
Nie super stary, tylko kompleksy frajerze.
Nieźle przyfitowane spodnie krótkie do, kurwa, jeansowej kurtki. Styl, kurwa, 2K12.
Chcesz się bić?
Ty, róbcie solówę.
<laughs> Ta.
Ha, ha, ha.
Najebać ci?
Rób solówę z nim. Ja jestem MMA, to ja nie startuję, bo nie ma szans, ale
Co?
Tylko wiesz, jak medykowi najebiesz, to ci potem nie pomoże na szpitalu?
on?
No, to jest taka
Pomożesz mu,
Słuchaj.
właśnie sytuacja,
Ja mam
dobra, on się będzie
stary.
własnego medyka, prywatnego.
tylko bronił, a ty bij.
Ta, chuja masz w buzi co najwyżej.
Dokładnie tak.
Dobra, pokaż, jak bijesz, ja
No też mam.
Dobra, kurwa.
się będę bronił tylko.
Chuja. Bo mnie sprowokowaliście, ja jestem...
Słuchaj. Bez cwaniakowania. Bo jeszcze się ta jeansowa kurtka porwie. <laughs> Ta.
Ta.
Ta, hehe, hehe.
Nie no, widziałem taki ficik 15 lat temu na fotoblogu.
Da.
<laughs> Ta.
Da.
No ta kurtka ma z 15 lat, ale kupiłam ją na Vinted, wiesz.
Czuć, czuć! Ta.
Gdzie?
Na Vinted.
Na vintage.
No, tam masz stare ubrania, które można kupić i
Ta, vintage. Takie stare, kurwa, rumple.
Vintage, ta.
wycieko. Nie, no ja nie wiem, gdzie jesteście.
Ta, vintage. Vintage to jest ta kurteczka.
Ta, ta, ta.
To jest.
Włoski krój. Powąchaj go.
Zajebista jest.
Ta skóra aligatora.
A wybrałaś chociaż? Jak z lumpa brałaś?
Tak.
Vintage, co napierdoli?
Ale ona nie jest lumpa, stary, jest Vinted.
Co to jest, kurwa, vintage?
O.
Nie znam czegoś takiego.
Ja pierdolę, ale boomerzy.
Co to jest vintage?
Widać, że masz 61 lat, typie.
Ta?
Ty, ale ta kurtka.
Ale się, kurwa, ten wycwaniakowała, bo powiedziałem jej wiek, widzowie.
Tripano.
Ta, kurwa.
Tripano.
O, jestem tutaj widzem tego kurwa spektaklu.
Dokładnie tak, widzowie.
Dla mnie to jest spektakl, się czuję jak widz. Po ile bilety?
Dokładnie tak.
Znaczy, no tak, no mamy tu widzów naszego bifa, ja się
Widzimy wszystko, jesteśmy widzami.
Ta.
zgadzam z tym.
Widzimy wszystko. Ja i Samir to widzowie.
Ale powiem tak o. Ta kurteczka waży więcej niż ty ważysz. Obiecuję.
Ta?
Tak?
Ta.
Nie, po prostu mi się myli, bo kurwa tutaj jest taki teatr pierdolony, że po prostu myślałem, że mam widownię. Ta.
Elo, spieprzam.
Tragedię grają.
O,
Co, masz robotę?
No.
widać, że taka sztywna.
Ta. Już auto zobaczyła niezłe, to już poszła w tamtą stronę.
Ta.
Ha, znam
Co
A jeszcze
takie.
to kurwa jest?
wsiądzie. Wsiadła!
Pa, wsiadła!
Wsiadła!
Nagrywaj to!
Wsiadła!
Pa, pa, wsiadła do jego auta! Wsiadła do jego auta!
<laughs>
Patrzcie to!
Yeah.
Ja nie mogę, nagrywaj to, Samir!
Nagrywaj to, Samir.
To twoich ziomków?
Ja nie mogę.
Nie.
Nieźle.
Tak, jesteśmy ziomkami.
Nie, jesteście, nie znam was.
Jesteśmy najlepszymi kolegami.
Gdzie wsiadła, bo nie słyszałem?
Do tego auta! A do czego? Rower to?
A do czego?
<laughs>
Na rower? Rowerem przyjechałeś?
A zamkniesz pizdę, czy mam wysiąść i ci pomóc?
Ta, wysiądź, wysiądź!
Zrobisz, chłopie, wysiadaj, ja mam w niku MMA. Posłuchaj, posłuchaj, zanim zaczniesz robić cyrk, zanim Dobra, dobra.
Zanim zaczniesz robić cyrk.
Masz kurwa 5 sekund, żeby stąd wypierdalać, albo ci łeb rozpierdolę.
Ta, widzisz te kamery, widzisz te kamery.
Wyjazd stąd, kurwo, do pięciu liczę, wyjazd stąd.
widzisz te kamery. Widzisz te kamery.
Szpital, kurwa,
To jest szpital, kurwa, co ty jesteś gwiazdor?
Posłuchaj.
Ty, gwiazdor!
Chyba cię Filmem w głowie.
Co ty odpierdalasz?
Ty zacznij liczyć.
3.
Możesz go ogarnąć? Na szpitalu jest.
Kurwo, wypierdalaj! Co ty odpierdalasz?
Dobrze, wypierdalaj.
Ło kurwa, uciekaj!
Otwierać to, kurwa!
Otwierać to, kurwa, terrorysta! Kurwa, chowaj się!
O, kurwa, postrzelił mnie!
Postrzelił cię? Ja pierdolę!
Ała!
Uważaj, stary, musisz się schować!
Wykrwawiam!
Musisz się schować, kurwa!
Ała! Co za skurwiel jebany!
Jaki pojeb! Kurwa, człowieku!
Ała,
Dobrze, że mu kurwa w rękę pierdolnąłem, bo by stracił ten, bo by jeszcze wycelował dobrze!
Wiesz co on powiedział?
Co?
Jesteśmy pocięci.
Ta?
Pan frajer.
Pocięci, kurwa.
Co za kurwa łeb?
Co za debil jebany.
To są kamery, było widać jego twarz.
Tak, gdzie on jest? Pokaż.
Ja kurwa zadziałałem... Kurwa!
Chłopak tej Heidi twojej kochanej, kurwa.
Ja zadziałałem kurwa w samoobronie, panowie, widzieliście to, prawda?
Tak, widziałem, celowo się z broni.
Ta.
W miejscu publicznym, były kamery.
Ta, celował do nas, celował do nas. Kurwa, dostałem faktycznie.
No, ale sam się popatrujesz?
Nie ma nikogo.
Nie ma lekarzy, tam jest lekarz jeden.
Panowie, chyba kurwa...
Co jest?
O kurwa, chyba też oberwałem tylko adrenalinę.
Co jest, Dripano? Wstawaj!
Lecę po sejle, bo nie dam rady.
Leć po nią! Obudź się!
W sensie zamknie i otworzy?
Tak. Tylko sekundę, ja zajrzę najpierw do pani, która wpadła do kości. Się upewnię, że wszystko.
Sprawdźcie, czy ja mam
Dobra, panowie, mam 5 minut.
Dobra, my się już sami operowaliśmy.
Kto komu co dolega i komu co trzeba.
Mój kolega spierdolił, spierdalaj stąd.
No telo.
Nie, kurwa, ja umieram! Kurwa, Samir, co tu nie bałeś?
Stąd. Nie umierasz, ni twoje kurwa chłopie.
Nie mogę wstać!
Pomocy, mamy trzech rannych. Dobra, ja go tutaj zostawiam.
Nasz kolega się wykrwawia.
Podłączam kroplówkę, monitor, oczyszczę ranę i założę szwy w tej ranie postrzałowej.
Dobrze.
Stary,
Na przyszłość naprawdę, jak ktoś domierzy do ciebie z broni, stary, nie wyskakuj z nożem, bo to jest giga nieodpowiedzialne.
Ale kurwa, celowo do mojego kumpla musiałem w samoobronie zadziałać.
Giga nieodpowiedzialne to jest
Mógł komuś zrobić krzywdę.
Dajcie jeszcze te leki.
A tak to stracił celność, bo pierdolnąłem mu w bark.
Kurwa mać.
Giga nieodpowiedzialny.
Dzwońcie po Baśkę, kurwa.
O, dziękuję, czuję się o wiele lepiej.
Pan może się położy na łóżko, co?
Pan się...
Kurwa.
Ja pierdolę.
Co się panu stało?
O kurwa.
Jak medyk potrzebuje pomocy, to jesteśmy w dupie.
Dobra, to najpierw łysego, najpierw łysego.
Czy na każdym RP każdy musi się strzelać? Nie, no wiecie, to jest tak często, że ludzie, którzy grają w takie RP, jakby... Mam wrażenie, w sensie, może się mylę, ale mam wrażenie, że niektórzy strasznie leczą kompleksy swoje. W sensie, że w realu są kurwa nikim i za każdym razem w RP muszą być jakimiś gangsterami, kurwa. I przy każdej lepszej okazji muszą odpierdalać jakiś syf typu, że wyciąga broń, kurwa, od razu. Kto robi takie kurwa rzeczy? Nikt. Nikt kurwa normalny nie robi takich rzeczy, wiecie o co chodzi? I jakby oni strasznie leczą kompleksy tym, że chcą, nie wiem, chcą się pokazać, że są jacyś kurwa ważni, nie rozumiem tego.
Patrz, ich też trafili.
To jest totalnie w ogóle nie ma sensu takie RP, kurwa. Jeśli każda, wiecie, jeśli każda interakcja ma się kurwa kończyć strzelaniem, to to nie jest RP, to jest kurwa GTA Online. Właśnie kurwa całym jakby aspektem RP jest to, żeby robić ciekawe interakcje.
Bierz go. Przeżyłem wszystko, dawaj.
Jeśli nie potrafisz kurwa zrobić nic kreatywnego, to nie chuj grasz w to RP. Bez sensu, wiesz o co chodzi? Dobra panowie, dzięki za podwózkę. Będziemy się kontaktować z wami, trzymajcie się.
Proszę bardzo.
Ej, właśnie.
Co jest?
Wizytówkę moją muszę ci dać. Chyba nie masz mojego numeru.
A to daj, szybko, zapiszę. Samir. Samir. Lecisz już spać? Ja chyba też.
No, tak.
Wszystko będzie dobrze, stary. Prześpisz to i będzie na pewno lepiej.
Ja jutro się obudzę, że będzie mnie boleć. Albo kurwa bardziej jak puszczą leki, nie? Chuj z tym, nachleję się.
Myślę, że będzie dobrze, stary. Myślę, że będzie dobrze. Trzymaj się.
Kurwa, do jutra.
Do jutra.